Twoja firma może podbić świat, jeśli dotrzesz na właściwe rynki. Finansowanie z Unii Europejskiej może zmienić Twoje marzenia w rzeczywistość, jeśli znajdziesz właściwych doradców. Twoja technologia i wiedza staną się cennymi produktami, jeśli znajdziesz właściwych partnerów. Enterprise Europe Network, europejska sieć pomagająca w rozwoju i innowacyjności małym i średnim przedsiębiorstwom. Wykonaj właściwy ruch.